Hurry up, store-bought is fine. Christmas time again. They say it's so pretty
Dzień dobry, witajcie w nowym Vlogmas. Ja jestem właśnie w trakcie nagrań. No i tak przechodzimy obok tej boskiej choinki przed forum i sobie myślę tak, jak ty masz, moja kochana, albo mój kochany, poczuć klimat świąt, jak ty nie bywasz w takich miejscach, gdzie są iluminacje świetlne, choinki. Zobacz, nawet do centrum handlowego przyjedziesz i już trochę możesz w blasku choinki się ogrzać, jak jeszcze nie masz w domu. Albo na przykład tak, moja kumpela do mnie dzwoni, dawno żeśmy się nie słyszały, gadamy i ona, o, w tym roku nie czuję świąt. Ja mówię, no dobra, ale co robisz, żeby ten klimat podkręcić? A ona, no nic, a co mam robić? Ja mówię, no dobra, a co oglądasz na Netflixie? No, skończyłam Stranger Things i teraz jakiś tam thriller. I ja mówię, ej no stara, weź obejrzyj dwa filmy świąteczne, zrób sobie kakałko. Jak ty nie stworzysz tego klimatu, no to on sam do ciebie nie przyjdzie. No przecież nic się samo nie dzieje w życiu. I ona tak, czułam po prostu, wiecie, że żarówka nad jej głową się zapaliła w trakcie tej rozmowy i ja tak, Jezu, masz rację, czemu na to nie wpadam? Więc kochani, jak nie czujecie klimatu świąt, to po prostu go sobie stwórzcie. I to nie chodzi o to, że teraz, wiesz, masz iść z siekierą e, do lasu i ucinać sobie choinkę, nie mając na to czasu, ale jakby ja zawsze mówię, bazujmy na zasobach. To, co masz pod ręką, ktoś już za ciebie przystroił, no nie? Więc idź, popatrz sobie, zrób, nie wiem, zakupy, idź do tłumu. W tłumie zawsze czuć, że święta są blisko, nie? Nie, to już mówię dla jaj. Ale tak zupełnie na serio, to naprawdę. Albo kawiarnia, która jest fajnie przystrojona, czy zrobienie takiego wieczoru filmowego, no mnóstwo jest takich rzeczy. No i właśnie ja na przykład teraz w grudniu czytam tylko książki świąteczne. Właśnie zaczęłam teraz pierwszą. Tak, przerywnik w naszych nagraniach, wracam do nagrań i potem się widzimy już u mnie w domku. Love you!
Tell me one thing. Is there anything that you're missing?
Zakupki! Przyniosłam moje rzeczy z samochodu, które miałam rozrzucone po prostu z tyłu. Aż wstyd mi byłoby kogoś zaprosić do tego auta, wiecie, jakaś podwózka czy coś, no wstyd. Więc jakby mm, wzięłam te wszystkie rzeczy, co były luzem, zaraz wam pokażę. To będzie taki fajny haul, bardzo różnorodny i mam też sukienkę na Sylwestra, którą kupiłam w ciemno. Dzisiaj w ogóle zmyłam makijaż, bo trochę mi twarz dzisiaj szczypała i nie wiem, o co chodzi, czy mi się przesuszyło, czy co. Więc tylko oczy sobie pomalowałam. Strój wygodny. Tak, tutaj termofor. Już wam pokazuję. Słuchajcie, ja kupiłam tę sukienkę, dlatego że moja serdeczna koleżanka Agnes robi tak świetne przeglądy na Instagramie, że nieraz kupuję coś z jej polecenia. No i pojechałam, w sumie to śmieszna sytuacja jest taka, że my się tego dnia widziałyśmy i poszliśmy na spacer, poszliśmy do H and M i ja mówię, Boże, to ta sukienka, którą pokazywałaś. I wzięłam ją w ciemno. I ja nie wiem, czy ona będzie pasowała do mojej sylwetki, więc zaraz przymierzymy i ocenimy. A w tym roku nasz Sylwester to jest, mam nadzieję, że będzie taka naprawdę mocna, epicka impreza.
Bo powiem wam, że marzy mi się szalona sylwestrowa noc. W zeszłym roku mieliśmy bardzo fajnego, spokojnego Sylwestra z, z naszymi przyjaciółmi, byliśmy na kolacji, tam były tańce, ale dużo nie tańczyliśmy, bo była taka sobie muzyka, ale jedzenie było przeobłędne, więc nagadaliśmy się, naśmialiśmy, ale było bardzo spokojnie. I w ogóle ten rok dla mnie był, znaczy jest cały czas taki dużo spokojniejszy niż poprzedni i dużo bardziej taki mindfulness dla mnie samej, że ja więcej przeżywam to, co dzieje się tu i teraz. I z mojego wyboru właśnie to życie jest spokojniejsze. Wiecie, odeszłam z tego B N I-a, gdzie miałam mnóstwo obowiązków. Przestałam tak gonić króliczka, robić te wszystkie szkolenia i po prostu skupiłam się bardziej na swojej marce, przede wszystkim na swojej rodzinie. No i tak z końcem roku mówię do Piotra, ej, jest tak spokojnie, że mam ochotę zrobić coś szalonego, tak dla równowagi. I Piotrek mówi, wiesz, że ja też. I idziemy taką naprawdę dużą ekipą na Sylwestra, prawie że w chmurach, na bardzo wysokim piętrze, normalnie na imprezę do klubu, więc kurczę, no mam nadzieję, że e, znajdę też piękną sukienkę. No ta, mam obiekcję, no Agnes jej wygląda przeobłędnie, także no zobaczymy, mamy zupełnie różne sylwetki. I też udało mi się kupić buty, które też właśnie widziałam u niej. Mm, a w bucie jest Choco Bones, który dostałam biały na spróbowanie. W ogóle bez komentarza to pozostawmy. A te buty wyglądają tak obiecująco. One są z takiego jakby atłasu. Ja je mierzyłam w innym kolorze, w H and M-ie i są naprawdę mega wygodne jak kapciuszki i mają fajny obcas. Ja mam z zeszłego roku buty właśnie, które kupowałam specjalnie na Sylwestra z Other Stories, ale one mają te obcasy takie kaczuszki, czyli niski obcas, który jest pod jakby środkową częścią pięty. Jest parę rzeczy jeszcze na mm, takie upominki, na różne spotkania świąteczne, które jeszcze przede mną. I dzięki moim wspaniałym, najwspanialszym, najlepszym obserwatorkom z Instagrama moja kolekcja dziadów wzbogaciła się o dwa okazy. Spójrzcie w ogóle na tę typiarkę. Ona wygląda jak wypisz, wymaluj moja przyjaciółka, która kocha robić zakupy. <laughs> I z którą ja kocham robić zakupy. No po, bo ona ma ciemne włosy. Po prostu wypisz, wymaluj Małgorzata. Jeszcze w wersji jak miała właśnie krótsze włoski. Tutaj fajne jakieś, wiesz, futereczko. I to dzięki wam się dowiedziałam, że na sali w Auchan są tak piękne dziady, a ten tutaj z prezentami w ogóle idzie do mnie, nie? Więc... O. E, więc e, ten kosztował trzydzieści dziewięć złotych, a ten, uwaga, dziewiętnaście złotych. Także zaraz je tutaj sobie położymy. I reszta, dobra, to mam prezenciki, prezenciki. W Sinsayu kupiłam poszewki na Jaśka dla Piotra i Oliwii Merry Grinchmas. W ogóle przecudne są, szczególnie dla Piotra, z myślą o Piotrze, bo on jest naszym Grinchem.
Co tu się dzieje? I jeszcze słuchajcie, wróciłam do Sinsaya i dokupiłam jeszcze jednego Mikołaja, takiego, wiecie, w innym klimacie niż ten, którego uwielbiam i wam go pokazywałam, ale macie atrakcje w tle, ja wiem, ja wiem. Jestem zachwycona tymi Mikołajami, one mają taki pozytywny vibe i są niedrogie, bo chyba trzynaście złotych one kosztują. I jeszcze takiego bałwana w balonie, zawieszkę na choinkę. I to chyba też było za trzynaście złotych, no. No, powiedzcie, że to nie jest piękne. I teraz uwaga, zaraz będziemy otwierać kolejne paczki, więc jak lubicie open boxy, to coś dla was mam jeszcze.
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Hey.
Znalazłam takie ciepłe kapcie z zeszłego roku. Ja kupiłam w Zakopcu na jednej z naszych wycieczek w tamte rejony. I one są takie mega, mega grzejące i cieplutkie. I do tego założyłam bluzę, bo siedziałam teraz przed kompem, wiecie, jak ja się wkręcę w pracę, to jestem jak taki sopel albo słup. I nawet nie wiem kiedy, nagle odkryłam, że mam absolutnie lodowate dłonie i stopy. I taka, wiecie, w ogóle się zrobiłam skostniała. Więc jakby, no, trzeba było się odziać. I teraz słuchajcie, tak, jedna rzecz. Te nogi elfa ja miałam w zeszłym roku w samochodzie, a w tym roku je trzymam sobie tutaj pod kominkiem, że niby elf tutaj czegoś szuka pod kominkiem. I przyszły moje rzeczy dosłownie dwa dni temu z Sinsaya. Już tutaj coś powyjmowałam, ale chcę wam pokazać te świąteczne, bo uważam, że ich świąteczna kolekcja jest super, aczkolwiek uważajcie z zakupami online, ponieważ ja na to zamówienie czekam trzy tygodnie. Trzy tygodnie i w ogóle cały czas komunikacja z nimi była fatalna. Słyszałam, że w ogóle ludzie nagrywali TikToki o tym, jak e, dziwne rzeczy teraz się dzieją w tym sklepie, także trzeba uważać. Ale jak na przykład traficie stacjonarnie, bo ja na przykład widziałam te lachy stacjonarnie, też były takie czerwone. Rzeczy naprawdę, tak jak już tu zerknęłam, wyglądają super. I tak, mamy takie lachy i będziemy musieli się zastanowić, czy to pójdzie na dół, czy na kanapę na antresoli. Mamy wycieraczkę, którą jak wiecie nie wytrzymałam i niemalże identyczną kupiłam w Pepco, a tutaj ona tu kosztuje dwadzieścia dziewięć, a w Pepco dwadzieścia, no minus tam ta zniżka, nie?
Więc będzie albo na świeżo w drugiej części świąt, jak ta się zniszczy, bo nasza zeszłoroczna wycieraczka z T K Maxa, która naprawdę nie była tania, bardzo szybko się zniszczyła. I właśnie te, ona miała taki wielki list, kto pamięta? Na zeszłorocznym vlogmasie, może ktoś z was pamięta, to napiszcie. I bardzo powyłaziły właśnie te takie igły z tego i szybko się zniszczyła. Więc ja nie będę kupować e, takich rzeczy sezonowych e, za większą kasę, bo wolę sobie kupić za większą kasę coś, e, wiecie, nie wiem, w Sephorze albo w Chanel. Umówmy się. Dobra, tutaj był stoliczek. I teraz tak. Bardzo ciekawa rzecz, że te poduszki oni pakują <laughs> jakoś tak próżniowo i ja nigdy w życiu nie dostałam tak zapakowanych poduszek. Czy wy się z tym spotkaliście? Bo ja pierwszy raz, a może to są takie płaskie, tak jak moja poduszka Sleep and Glow, jak pierwszy raz na niej śpisz, wiecie, która to jest poduszka? Ta mm, ortopedyczna, dzięki której e, lepiej ci cyrkuluje krew i budzisz się bez e, spuchniętej twarzy i bez zmarszczek, bo też się takie odgnioty nie robią. Jezu, ona jest cudowna, ta poduszka. Jak macie budżet, mega polecam, bo śpi się na niej fantastycznie, ale pierwsza noc jest dziwna, bo ja zawsze spałam na wysokich poduszkach i potem się budziłam właśnie z, ze spiętym, bolącym karkiem, a ta Sleep and Glow jest dużo, dużo cieńsza. I wiesz, ja na początku na niej śpię i mam takie, co? No dobra, zobaczymy. Ej, w ogóle prawie, że od razu to odbił, ale piękna ona jest. Naprawdę to nie wygląda na e, tanią jakąś sieciówkową rzecz. Wykonanie jest super. Także wiecie, nie oszukujmy się i bądźmy ze sobą szczerzy. Ja no nie kupuję mało, ja kupuję dużo, mam wielki dom, moja rodzina ma też duże potrzeby i ja lubię właśnie do zakupów podchodzić tak na swoich zasadach, nie? Że są rzeczy, na które ja nie jestem w stanie za dużo kasy wydać, a są takie, na które w ogóle nie szczędzę. No, ale tak jak wam powiedziałam, chodzi, jeżeli chodzi o te sezonowe, no to w tym momencie, w tych czasach te niedrogie sieciówki e, robią nie wszystko, ale niekiedy tak ładne rzeczy, że nie ma co przepłacać. I zobaczcie, to jest dziadek piękny, którego dokupiłam do mojej przepięknej poduszki, która na mnie patrzy, z dziadami, którą dostałam e, na urodziny. Czekajcie. Jezu, i tu są dzyndzle. I właśnie, my mamy teraz e, poduszki z dzyndzlami tutaj na dole. No i widzę, że Lolek się do nich trochę dobiera, więc nie wiem, czy nie dam ich do góry, a tu na dół. Nie no, zobacz te detale. Widzisz? No przecież to jest obłędne.
E, no, a jeżeli chodzi o poszewki, to wiecie, że mam poszewki z Dekretka Shop, które mają już dobre z pięć, może sześć nawet lat? Kiedy w ogóle ona miała ten shop? Nie wiem. Dobra, i tu jeszcze mamy coś takiego w bieli. One by mi fajnie tutaj pasowały do salonu. Nie no, zaszalałam, no, ale naprawdę. I tu jest napisane ho, ho, ho. Takie wyszyte detale. Jest, no po prostu w to mi graj. No piękne są, co myślicie? No, moim zdaniem jest po prostu petarda i jeszcze gratis dostajemy willę dla ciułały. Mhm, bo tutaj można dorobić okienko, drzwi. Ogólnie Piotrek lubi robić takie rzeczy, więc... A że plany... Jezu, ja wam nie powiedziałam najważniejszej rzeczy, no po prostu ja nie wiem. Ja nie wiem. Plany nam się zmieniły, bo teraz, kiedy oglądacie ten film, powinnam być w połowie, no, w sensie kiedy go nagrywam, e, powinna być w połowie drogi do Śnieżnej Krainy. Mieliśmy jechać w góry, ale no niestety Piotr się rozchorował, źle się czuł. No i stwierdziliśmy, że no w ogóle nie ma takiej opcji, e, więc no niestety mieliśmy zarąbistą ekipę na wyjazd i musieliśmy to wszystko odwołać, ale z opcją lekkiego przełożenia, bo my nie wykluczamy tego, że my jeszcze w grudniu zrealizujemy ten wyjazd, ale tak przed samymi świętami, więc zobaczymy, czy to będzie realne. Wiecie, fajne jest to, że miejsce, do którego chcemy jechać, ono nie jest aż tak dalekie, bo to jest około ośmiu godzin <laughs> samochodem, a i dla nas to jest blisko, bo my lubimy takie dalekie podróże, ale ludzie, którzy nie lubią jeździć samochodem, to wiem, co sobie teraz myślą, że w ogóle osiem godzin to blisko. Nie, dziewczyno, to daleko. Nie no, wiecie. Więc tak, no i właśnie tak sobie pomyślałam, że zamiast e, w stroju narciarskim szusować sobie na nartach, uczyć się jeździć, czuć tą wolność, wiatry we włosach, cieszyć się słońcem na stoku i w ogóle, to zamiast tego Piotrek będzie robił willę z kartonu dla psa. No. No ale najważniejsze, że jakby, no wiesz, no wciąż jesteśmy razem, kochamy się, mamy piękny dom. No trzeba być optymistą. <laughs> Nie no, ja, ja sobie robię dla siebie. E, nie, nie robię sobie jaj, serio. E, I tak mam coś takiego, że no z jakiegoś powodu coś nas tutaj zatrzymuje, więc liczę na to, że coś w ten weekend się fajnego wydarzy, takiego wow. Dobra, chodźcie zobaczymy, jak te poduszki teraz e, poprzekładać, no nie? Sęk w tym, że mi się bardzo podobają te poduszki, które są teraz. Ja je kupiłam w zeszłym roku. Wydaje mi się, że one były w Pepco jakoś przed samymi świętami. Tutaj mam takie płochate czerwone. One są super do drzemki, takie, wiecie, mięciutkie. No i pana ciastka Oliwia tutaj położyła. No i teraz wiesz, pytanie, czy jak ja to zabiorę do góry... No dobra, ale z czym ja te połączę? W sumie z tymi białymi, takimi ala prezentami. Ale nie, no mi się tak strasznie podoba teraz ten zestaw, że ja chyba to tutaj zostawię. Eee, a...
Te poduszki pójdą do góry. Słuchajcie, on jest taki wyczerpany, bo wczoraj wieczorem tak dał nam popalić. Po prostu miał takie odpały szalone, a nic takiego się nie wydarzyło w jego rutynie dnia. Wszystko było tak jak zawsze. On ma po prostu czasami takie dni. To jest taki, on ma taki, takie pokłady energetyczne, że popołudniami i wieczorem, już wam to mówię, odkąd on był malusieńki, to on był po prostu crazy i są takie wieczory, kiedy jest trochę mniej crazy i trochę bardziej, to wczoraj to po prostu masakra, jakby mógł, to by tu po ścianach jeszcze chodził i po suficie, nie? Więc jakby wszystkie zabawki nasze węchowe, tresura, komendy, to wszystko idzie w ruch, ale ja też w ciągu dnia to robię, żeby go za bardzo nie nakręcać, wiadomo. Ale on je, był taki niezajeżdżalny, nie, i więcej, i więcej, i więcej mm, i w końcu padł, nie? Także nie, to wróci. Dobra, ja sobie poprzekładam i zaraz wam pokażę co i jak. Patrz, kochana. Tak mdło tutaj jest. Te poduszki tutaj są takie za delikatne. Ja je uwielbiam, uważam, są piękne, ale no nie pasują, no. Tu musi być coś wyrazistego. Podmieńmy to. Zabierzemy te poduszeczki. Zrobimy tutaj tak. Jezu, petarda, piękne są te poduszki. Strasznie mi się podobają. Możemy też zrobić w takiej kolejności. Czekaj, ja muszę zobaczyć na podglądzie i tak z daleka, nie? Jak to wygląda i wtedy będzie decyzja. <gasps> Ślicznie! W ogóle mi się to podoba, jak one są tak na zmianę. Zostawiamy tak. I wiecie, o co mi chodziło, o jaką wyrazistość? I jeszcze mam te lachy. One będą fajne do wojny domowej, żeby tak się naparzać. A tak między nami, bo miały być tylko pozytywne rzeczy we Vlogmas. W grudniu się trochę więcej kłócicie z partnerami, czy tyle co zawsze? <laughs> Jestem ciekawa, jak to u was wygląda. Dajcie znać. No, u nas tak wiecie, w sumie tyle co zawsze. No my jesteśmy charakterni, więc nam się zdarza. Pamiętam, jak taka moja koleżanka, która pakuje się w same desperackie związki. Pewnie dlatego, że ma dość niską samoocenę, co też jest dziwne, bo jest atrakcyjną kobietą, ale jakby wygląd fizyczny to nie jest nasza jedyna atrakcyjność, wręcz jest to mały procent holistycznie tego, co jest uznawane za atrakcyjność, bo przede wszystkim mindset, przede wszystkim serce i potem cała reszta. Ale ona mi kiedyś coś takiego powiedziała, to jeszcze było bardzo dawno temu, jak mi się czasami zdarzyło zwierzać z jakichś tam kłótni małżeńskich, że ona by tak nie mogła być w takim związku.
I powiem wam, że ja tak po czasie, jak sobie analizuję różne aspekty tej relacji, to mam takie, kurde, czemu ona ocenia, żeby nie mogła, skoro sama nigdy nie była w takim wieloletnim związku, który jest naprawdę mocną pracą obu stron e, i czymś po prostu przewspaniałym. Budowanie takiej społeczności, jak zaczynasz tworzyć swoją rodzinę i masz taką mikrospołeczność, masz swojego partnera czy męża, dziecko, czy nie macie dzieci, to jesteście taką mini, ba- ale bardzo silną jednostką, dużo silniejszą niż jak ktoś właśnie wybiera, żeby być sam. E, Ale to oczywiście wymaga właśnie bardzo dużo pracy, szczególnie u ludzi, którzy właśnie mają jakiś bagaż doświadczeń, mają ciężki charakter, czy są po jakichś przejściach. Ale to, co dostajemy w zamian, to jest najpiękniejsza rzecz na świecie. Jestem ciekawa, czy też tak uważacie, bo ja powiem wam, że ta moja rodzina to nadała mocny sens mojemu życiu i ja jako młoda osoba byłam właśnie taka niezależna, sama potrafiłam dużo zarobić, dużo podróżowałam, wchodziłam w jakieś różne relacje i wtedy mi się wydawało, że jestem panią świata, ale, ale no nie, nie byłam nią, nie byłam nią, nie miałam tej siły, którą mam teraz. Mm, więc jakby to jest moja droga i mój sposób na życie, więc jestem ciekawa, co jest waszą siłą w życiu, bo dla mnie zdecydowanie to jest właśnie moja rodzina i ta moc, którą daje mi bycie w takim, mm, takim silnym związku, nie? No dobra, zobaczmy, jak to wygląda. Pogadaliśmy sobie chwilkę. Mm, te lachy jakoś, wiecie co, ja te lachy chyba dam na fotele, bo to już jest za dużo. Ale one są tak fantazyjne i tak super wyglądają z naszymi plakatami, nowymi obrazami, z Desenio. No nowymi, no parę miesięcy już tu są. No i teraz druga strona medalu. Wiecie co, ostatnio, to jest w ogóle hit, że dopiero od niedawna my tutaj spędzamy czas i telewizję oglądamy. My jesteśmy taką rodziną, która wzajemnie siebie bardzo lubi. My w trójkę spędzamy bardzo dużo czasu, lubimy to, spędzamy też czas ze znajomymi Oliwii. Jakby jest to dla nas takie naturalne, fajne, ale no najważniejsze, że wypowiem się o naszej trójce. Pff, ale tutaj dałam czadry, jak to wygląda w fotelu. Teraz ten dziad mi tutaj w ogóle nie pasuje. No i e, tak ostatnio właśnie też miałam taką rozkminę, że mimo, że mamy taki ogromny dom, to na przykład teraz jak tak szybko robi się ciemno i jednak te wieczory spędzamy razem, to najczęściej cała nasza trójka siedzi w jednym miejscu i to jest salon i właśnie oglądamy sobie seriale, filmy, jemy kolację, czy razem gotujemy.
A reszta domu jest taka, wiecie, pusta. Nie ma tak, rzadko tak jest, że się rozdzielamy, że nie wiem, ja przychodzę właśnie tu na antresolę sobie poczytać albo coś po, pooglądać. Często jest tak, że ja nawet jak nie chcę oglądać jakiegoś filmu z Piotrem i Oliwią, to sobie siedzę z nimi, ale czytam książkę. Fajnie, że ona jest zielona, tu mamy zieleń. Ta poduszka Christmas tak... Nie wiem, czy ona mi się aż tak podoba. Nie. No nie wiem, chociaż ona jest fajna. Fajna jest. O. Czy to będzie final effect? Au! Puf chciał mnie zabić. Dobra, patrz tu. No Boże, jaki klimat. Tutaj się zrobił dokładnie taki klimat, jak ja uwielbiam. Taki sam jak mam na dole, czyli klimat mówiący zostaw to wszystko i chodź i tu usiądź. No nie? Właśnie tutaj teraz też, wiesz, a to taka mała zmiana, ale zobacz, ile te lachy tutaj wprowadziły klimatu. A pamiętacie podświetlonego, podświetlonego łosia? Z, Jezu, łosia <laughs> Renifera i Sanie. Nie pamiętacie? Dobra, to wam przypomnę. Więc jakby, jakby to powiedzieć, są plusy tego, że nie jedziemy w te góry. Że właśnie w weekend nie mam żadnych... Dobra, jednak już plany się wytworzyły, bo jedziemy na pewno na morsowanie, bo fajna ekipa się zebrała. Ale wracam szybciutko z morsowania i wiesz, i, i sobie tu posiedzę, nie? I się nacieszę właśnie tym nowym wystrojem. Wstydliwy. Chodź, chodź, otworzymy razem kalendarz i za chwilę przymierzymy tę sukienkę, która się tak stresuje. Słuchajcie, wczoraj przyszedł do mnie jeszcze kalendarz z Only Bio. I ja w zeszłym roku też otworzyłam kalendarz Only Bio i był po prostu fenomenalny. I praktycznie wszystko z Oliwią zużyłyśmy. Więc bardzo wam, kochani, dziękuję. I to jest taka dla mnie podwójna niespodzianka, bo już wiesz, zaraz tu koniec vlogmas i w ogóle, a jednak jeszcze jest jeden kalendarz i mogę otworzyć, uwaga, dwanaście okienek, więc ja zaraz wam pokażę, co jest w tych dwunastu okienkach. Eee, I aktualny tutaj bieżący kalendarz. Z dołu coś. I z góry coś. O, Lolek, zobacz. Co to jest? Co to jest? Co to robi? Smooth Whip Matte Lip Cream w kolorze Teddy Fluff. O Jezu, ale będzie rysunek ust, taki mm, brązowy kolor. Mat, brązowy, no, może być ciekawy, z ładną konturówką ciemną. I do tego też coś brązowego wyciągnęłam. Butter Gloss, chociaż on jest taki bardziej ceglany. Apple Creep, Crisp. O, tak to wygląda. Fajne, bardzo mi się podobają te produkty, fajny kalendarz. No i zobaczmy e, Only Bio. O!
Wow, ale ładny. Tak się cieszę z tego kalendarza. Tak się cieszę, Lolek. Piękny. Lolek, podoba ci się? A poszukaj dla ma... Jest tutaj, jest dwunastka. Otwieramy? Ale słuchajcie, miałam fan z otwierania kalendarza. dwanaście okienek od tyłu. W ogóle pierwszy raz w życiu coś takiego zrobiłam. Także są plusy tej sytuacji, że kalendarz przyszedł tak późno. Super jest to, że słodycze Wedla są też w wersji owocowej. I tu mamy jagodę, tu mamy wiśnię, którą, Jezu, uwielbiam wiśnie w deserach. No i mamy dwie fajne płukanki, mamy maski, odżywki, szamponu jeszcze nie ma chyba żadnego. Tu jest jedna rzecz, której nie rozumiem, ale wydaje mi się, że to jest takie na ucho, e, taka jakby nausznica. Fajny pomysł, ja nie noszę takich rzeczy, ale ogólnie spoko. No i sam kalendarz jest, kurczę, to jest przepiękny. Przepiękny jest. Lolek, ty też jesteś piękny, niech ci będzie, niuniu. Mój kochany, jak ty pozujesz. Bąbelku. To co, mierzymy sukienkę? Tutaj, moi drodzy, bardzo proszę o wasze opinie i waszą szczerość. Czy według was ta sukienka jest spektakularna? Czy jednak mam ją oddać i szukać czegoś innego? Bo tak, powiem wam szczerze, czuję się w niej rewelacyjnie. Ona mnie w ogóle ani nie zniekształca, ani nie robi z moją sylwetką niczego, czego bym nie lubiła. Tutaj mam jeszcze, słuchajcie, fajny trochę luzu, jak się najem, a najem się na pewno, bo miejsce, do którego idziemy, ma obłędną kuchnię. Bardzo mi się podobają te plecy. Fajnie to wygląda, stanik się mieści, bo myślałam, że trochę głębsze to będzie. Tutaj ramiona, wszystko ładnie mi przylega, jest bardzo krótka, mi to jakoś strasznie nie przeszkadza, ale jako że planuję się wytańczyć, no to nie wiem, czy nie jest jednak za krótka. Czekaj. A z bliska to wygląda tak. No tak wiesz, no zwyczajnie, nie? Tak zwyczajnie ta suknia, sukienka, jaka tam suknia, sukienka wygląda. Muszę się tu światłem dopalać, bo jest mega dzisiaj ciemno teraz po południu, zresztą zaraz będzie czarno. Także czekam na wasze opinie. Może wy gdzieś widziałyście fajne sukienki, dziewczyny. Ja ostatnio w Van Graafie, jak nagrywałam jakieś materiały, przeszłam obok ich działu z sukniami. Tam naprawdę zawsze jest taki wybór tych sukni. One nie są tanie, ale każda jedna praktycznie, którą widziałam, była spektakularna. Więc może pojedziemy tam. Może chcecie to zobaczyć na Vlogmas, jak szukam sukienki sylwestrowe. Dajcie znać, bo nie wiem, intuicja mi mówi, że będę jeszcze szukać, bo ta jest taka... Jest fajna, ale to chyba jeszcze nie jest to. Plus jakby mam wielkie kokardy na butach, czy chcę mieć kokardy na plecach? No chyba nie, no chyba za dużo tego wszystkiego. Więc czekam na wasze opinie, zapraszam na poprzednie odcinki Vlogmas, na strojenie domu, na składanie choinki, na spotkanie filmowe, na spotkanie z dziewczynami z Insta, nasze cynamonowe, także życzę wam miłego oglądania, zapraszam też oczywiście na kolejne odcinki, trzymajcie się.